Moje filmy z rejsów morskich w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć i tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem nakręciłem kamerą Sekonic na taśmie filmowej Orwo dwa razy osiem milimetrów. Jednak po czterdziestu latach przechowywania stan filmu bardzo się pogorszył i dla uratowania wspomnień wspaniałej przygody wykonałem kopię filmów w formacie D V D, dodając równocześnie komentarz oraz kilkanaście zdjęć. Do wykonania kopii filmu użyłem kamery cyfrowej Sony i projektora Łódź. Mimo marnej jakości nagrań zapraszam chętnych do oglądania. Nasz rejs rozpoczynamy w Darłowie, przygotowując jacht Polonia do wyjścia w morze na blisko trzydzieści dni. Wyjście z portu w Darłowie. Naszym pierwszym docelowym portem jest Leningrad. Widoczna mapka pokazuje trasę, po której tam dotarliśmy. W morze wychodziliśmy przy sztormowej pogodzie. Silnik Polonii był za słaby, by pokonać napór wiejącego prosto w kanał portowy wiatru. Poprosiliśmy więc o pomoc kuter ratowniczy, który wyholował nas kawałek poza główki falochronu.
Po postawieniu żagli obraliśmy kurs na Gotlandię. W nocy wiatr zelżał i następnego dnia nastała piękna, słoneczna pogoda, którą wykorzystuje nasz kapitan Wiesław Depczyński przy porannej toalecie. Na horyzoncie słabo widoczny południowy brzeg wyspy Gotland. Na pierwszym planie Stasia, jedyna dziewczyna w naszej załodze, w kraciastej koszuli autor filmu. Widoczna tonsurka należy do drugiego oficera. Określanie pozycji za pomocą sekstansu oraz namiernika. Widać brzeg niewielkiej wysepki położonej przy wschodnim końcu wyspy Gotland. Obieramy kurs na przejście między obiema wyspami. Drugi oficer też ma kraciastą koszulę. Trzeci oficer wychodzi z mesy.
Stasia przy robotach bosmańskich korzysta z pięknej pogody. Kapitan w ramach szkolenia demonstruje posługiwanie się petardą. Nareszcie ujawnił się pierwszy oficer. Jesteśmy na wodach radzieckich. Dziś na deser kisiel. W Zatoce Fińskiej dołączają do nas dwa polskie jachty pięćdziesiątki, z którymi razem płyniemy z rewizytą do Leningradu na zaproszenie jacht klubu przy leningradzkim kapitanacie portu. Bycie sternikiem przy pięknej pogodzie to najlepsza z wacht.
Przy takiej pogodzie nawet obieranie ziemniaków można polubić. Flaga pod salingiem sygnalizuje oczekiwanie pilota. Tymczasem kapitan demonstruje sposób wspinania się po wantach. Jednak znacznie lepszym sposobem dokonywania wszelkich napraw na maszcie jest wykorzystanie ławeczki bosmańskiej. Na rozfalowanym morzu jednak i to nie jest łatwe i na szczyt masztu dotarł jedynie trzeci oficer. Do komunikacji głosowej z towarzyszącymi jachtami niezbędna jest tuba.
Pogoda jest nadal piękna i troszkę przywiało. Ten pan w bereciku to długo oczekiwany pilot, który na holu za kutrem wprowadzi nas do portu w Leningradzie. Oto i główki portowe.
Однозвучно
Pulsujące kółko wskazuje na planie portu miejsce cumowania naszych jachtów.
гремит колокольчик, и дорога пылится слегка, и уныло по ровному полю
Żaglowiec Leningradzkiej Szkoły Morskiej. Nasze trzy załogi przed Smolnym, od którego rozpoczęło się zwiedzanie miasta.
заливается пыль ямщика.
Plac targowy, na którym kupujemy kwiaty, by złożyć je pod pomnikiem Matki Ojczyzny na cmentarzu Piskariewskim, na którym pochowano ponad sześćset siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców Leningradu, którzy podczas oblężenia miasta przez armię niemiecką trwającego osiemset siedemdziesiąt dwa dni zmarli głównie z głodu i wycieńczenia.
Как искра света. Однозвучно гремит колокольчик,
Po zwiedzeniu Peterhofu i Ermitażu weszliśmy także na Aurorę, by zobaczyć słynne działo, które ponoć rozpoczęło rewolucję. Skróciwszy nieco pobyt w Leningradzie, płyniemy do Helsinek. Oto główny basen portowy. Jak przystało na znamienitych gości, zacumowaliśmy niemal pod samym pałacem prezydenckim. Zwiedzanie miasta rozpoczęliśmy od wspaniałego bulwaru portowego oraz Stadionu Olimpijskiego. Mannerheimgatan jest jedną z głównych ulic Helsinek. Jednym z licznych symboli Helsinek jest wspaniała prawosławna katedra. Z Helsinek płyniemy do niewielkiego miasteczka Hanko, położonego u zbiegu zatok Fińskiej i Botnickiej.
To już port w Hanko. Nasza Polonia i uroki cichego miasteczka. Chwilę odpoczynku nad brzegiem zatoki, pożegnanie z Hanko oraz wodami Zatoki Fińskiej. Teraz płyniemy do Visby, urokliwego miasteczka na wyspie Gotland. Prace bosmańskie to stały element zajęć załogi na każdym rejsie. Pan Ksawery Prek jest najstarszym członkiem naszej załogi. Widać północny brzeg Gotlandii oraz wieże kościołów i murów obronnych starego hanzeatyckiego miasteczka Visby.
Chwila czasu na zwiedzanie miasteczka. Autorowi filmu też należy się zdjęcie. Ostatnie spojrzenie na Visby z pokładu wychodzącego w morze jachtu. Teraz kurs na południe.
Pierwotnie zamierzaliśmy dojść do Darłowa. Jednak trwająca najpierw cały dzień flauta, a następnie silny zachodni wiatr i konieczność halsowania zmusiły nas do wejścia do portu w Ustce, gdyż nie mogliśmy się spóźnić z przekazaniem jachtu następnej załodze. To już Ustka. Nasza załoga zeszła z pokładu po dwudziestu siedmiu dniach rejsu i przepłynięciu tysiąca sześciuset dziewięćdziesięciu trzech mil morskich.